Dzień dobry, kochani. <clears throat> Witam serdecznie. Witam serdecznie w przedostatnim rozdziale, w przedostatnim już rozdziale Ewangelii Marka. Jutro robimy ostatni rozdział, kochani, i później udajemy się do listu do Rzymian, tak jak zapowiadałem. Tam dopiero będzie się działo. Chociaż tutaj też mówię, tu jest też dużo rzeczy, są poukrywane klucze, oglądajcie każdy jeden rozdział, każde jedno nauczanie, ponieważ w każdym jest jakiś klucz. W każdym jednym. Duch Święty tak sobie to umyślił, żeby tak zrobić i w każdym nauczaniu jakiś klucz jest. Więc dzisiaj lądujemy w Ewangelii Marka, rozdział 15, kochani. <clears throat> I później zaczynamy Ewangelię, znaczy później zaczynamy list do Rzymian. Po liście do Rzymian wrócimy pewnie do Ewangelii Łukasza, zobaczymy, jak to Duch Święty zrobi. A później zrobimy znowu jakiś pewnie, no zresztą nie wiem, nie będę mówił, bo nie wiem. Na razie wiem, że mam zrobić list do Rzymian po Ewangelii Marka, a później co będzie dalej, zobaczymy. W liście do Rzymian będzie dużo mięsiwa, na pewno. Chociaż nie wiem, czy wszystko też Duch Święty będzie chciał poruszyć, ale na pewno będę chciał poruszyć najważniejsze sprawy, szczególnie pewnie zbawienie z łaski i tak dalej, najmocniej, bo tam najbardziej to widać, tak jakby, więc to pewnie będzie dotykane. Ale co w trakcie jeszcze Duch Święty? Tam jest dużo bardzo rzeczy, tam jest bardzo, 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 bardzo dużo rzeczy, więc zachęcam Was, żebyście <clears throat> subskrybowali, żebyście <clears throat> podawali też innym, żebyście udostępniali, żebyście dzielili się tym, żeby inni ludzie też mogli dostać zrozumienie ostatecznych czasów, bo objawienie jest całkowicie inne niż było niedawno, niż było 50 lat temu, 100 lat temu, 500 lat temu i tak dalej, i tak dalej, ponieważ Duch wraz z czasem daje inne objawienie. Tak jak ja zawsze mówię, Pan Jezus przyszedł z innymi rzeczami, faryzeusze mieli inne rzeczy, Jan Chrzciciel przyszedł z innymi rzeczami, Paweł przyszedł jeszcze z innymi rzeczami. Więc tak jak powiedziane jest i napisane jest, że w czasach ostatecznych poznanie wzrośnie, że przyjdzie ktoś i wszystko odnowi. <laughs> Że przyjdzie Eliasz i wszystko odnowi.
Więc wracamy, kochani, do początków, wracamy do samego objawienia się Królestwa Bożego, wejścia w największe głębokości Boże, bo tak na koniec Duch pozwala. To, co mogę, kochani, będę mówił, to, co mogę powiedzieć, będę mówił. To, co Duch Święty chce zachować na rozmyślanie z wami, to Duch Święty na pewno zachowa. Zachęcam was, żebyście badali z Duchem Świętym za każdym razem, ponieważ ja tylko dotykam samych takich jakby podstaw tego wszystkiego, ponieważ wszystko, żeby to dokładnie cały czas o tym mówić, można by mówić całe życie i pewnie zabrakłoby życia na pewno nie jednego. Więc dotykam samych podstaw i zachęcam was do badania reszty z Duchem Świętym, do medytowania z Duchem Świętym nad tym, do rozmyślania, żeby Duch Święty was prowadził w głębokości Bożej i dawał wam jeszcze większe poznanie. Rozdział 15 Ewangelii Marka. Wczesnym rankiem naczelni kapłani, naradziwszy się razem ze starszymi, uczonymi w piśmie i całą radą, związali Jezusa, odprowadzili i wydali go Piłatowi. Piłat zapytał go, czy ty jesteś królem Żydów? A on mu odpowiedział, ty to mówisz. Zgodził się z nim. Pan Jezus tutaj się zgodził z nim. Mówi tak, jestem królem Żydów. Szkoda, że nie dopowiedział, że nie tylko Żydów, no ale w tamtym momencie nie mógł. I oskarżali go naczelni kapłani o wiele rzeczy, lecz on nic nie odpowiedział. Wtedy Piłat znowu go zapytał, nic nie odpowiadasz? Zobacz, jak wiele zeznają przeciwko tobie. Jezus jednak nic nie odpowiedział, także Piłat się dziwił. Widzicie, kochani, Pan Jezus nie mógł się bronić. Nie mógł. Gdyby się bronił, nie poszedłby na krzyż. Wszyscy wiemy, że Pan Jezus był niewinny, nie zrobił nic. Ale jednak widocznie można być ukrzyżowanym za niewinność. Oj, można wiele rzeczy za niewinność dostać. <laughs> Naprawdę, uwierzcie mi, sam jestem tego przykładem. Sam moja dusza była w starym życiu przykładem, że też mogła kogoś krzywdzić i krzyżować. Ale teraz doświadczam odwrotnych rzeczy, więc uwierzcie mi, jest to możliwe. Za niewinność też idzie umrzeć. Na święto on miał zwyczaj wypuszczać im jednego więźnia, o którego prosili. A był jeden zwany Barabaszem, więziony wraz z buntownikami, którzy podczas rozruchów popełnili zabójstwo. I tłum zaczął wołać i prosić, żeby zrobił to, co zawsze dla nich robił. Lecz Piłat im odpowiedział: chcecie, abym wam wypuścił króla Żydów?
Wiedział bowiem, że naczelni kapłani wydali go z zawiści. <laughs> Widzicie, nawet Piłat wiedział, że oni go z zawiści wydali, a nie z tego, że on jest winny. <laughs> Ale naczelni kapłani podburzyli tłum, żeby raczej wypuścił im Barabasza. A Piłat znowu im odpowiedział, cóż więc chcecie, abym uczynił z tym, którego nazywacie królem Żydów? A oni znowu zawołali, ukrzyżuj go! Wtedy Piłat zapytał, cóż on złego uczynił? Lecz oni jeszcze głośniej wołali, ukrzyżuj go! Piłat więc, chcąc zadowolić tłum, wypuścił im Barabasza, a Jezusa ubiczował i wydał im na ukrzyżowanie. Widzicie, kochani, można sobie rozumieć to, że ci ludzie, którzy tam krzyczeli ukrzyżuj go, że działały w nich duchy religijne, albo duchy nienawiści, albo wiele innych duchów. Ale żebyście weszli w głębsze poznanie Boga, musicie zrozumieć też to, że Bóg chciał, żeby oni to krzyczeli. Że to Bóg chciał, żeby oni to krzyczeli. Nie diabeł. Widzicie, wielu ludzi twierdzi, że diabeł ukrzyżował Chrystusa. <clears throat> Kochani, gdyby diabeł mógł, powstrzymałby Jezusa od pójścia na krzyż. Wiecie, że go powstrzymywał przez Piotra, prawie, prawda? Panie, nie spadnie to na ciebie. Precz, diable. Myślisz o tym, co nie Boże, tylko o tym, co ludzkie. Czasami myślenie, że ktoś ma nie umrzeć, staje się ludzkie. Czasami ukrzyżuj go i zrozumienie, że to diabeł woła, trzeba zrozumieć, że to Bóg robi, żeby krzyczeli ukrzyżuj go. Ponieważ on musiał być ukrzyżowany. Taki był cel jego przyjścia na tą ziemię. Prawda? Widzicie, ludzie często myślą, że znają Boga, że tak Bóg nie uczyni, albo tak uczyni. Ja często powtarzam, kochani, że Bóg na przykład, kiedy napisał przykazanie nie zabijaj, zaraz po tym kazał Jozuemu iść wycinać wioski, żeby objąć ziemię obiecaną.
Więc nieraz możemy naprawdę oskarżać ludzi o coś, co robią, nie wiedząc o tym, że to na przykład Bóg chce, żeby to robili. Dzisiaj dla nas jest to niewyobrażalne, dlatego Bóg do tego nie dopuszcza, ale kiedyś na przykład wymordowanie wioski, która była złem, dla Boga było normalnością, ponieważ Bóg chciał doczekać czasów ostatecznych. Gdyby tego nie robił, nie dożylibyśmy nawet my, bo wszystko zostałoby zniszczone. Bóg by musiał zniszczyć wszystko. Nie tylko jedną wioskę czy dwie. Nie tylko Sodomę i Gomorę. I można by myśleć, że tam diabeł chciał ukrzyżować Jezusa. No kochani, no nie. To Bóg chciał ukrzyżować Jezusa. Prawda? To Bóg chciał go ukrzyżować Jezusa. Tak samo jak, kochani, my często na przykład modlimy się, wielu ludzi spotkałem w taki sposób, że się modlą. Okrywam Cię krwią Jezusa. Zostaw tą krew. Ona Cię okrywa cały czas. Niech ona tam leży na przebłagalni i niech Cię okrywa, nie ruszaj tam jej. Niech ona tam leży, bo ona tam przebłaguje za grzechy. Jak Ty ją weźmiesz stamtąd, to może Cię już nie okrywać. Albo tak samo jak na przykład ludzie myślą, że krew Jezusa chroni nas przed piekłem, przed diabłem. Przepraszam, może nie przed piekłem, przed diabłem. No nie, kochani. Krew Jezusa chroni nas przed Bogiem. Przed Bogiem. Leży na przebłagalni u Boga. Przebłaguje za grzechy u Boga. Gdyby nie to, zniszczyłby nas Bóg, nie diabeł. Bóg. Krew Chrystusa nie chroni nas przed diabłem. Krew Chrystusa chroni nas przed samym Bogiem. Bo leży na przebłagalni u Boga, nie u diabła. Piłat więc, chcąc zadowolić tłum, wypuścił im Barabasza, a Jezusa ubiczował i wydał im na ukrzyżowanie. Żołnierze wprowadzili go do sali, czyli do ratusza, i zwołali cały oddział. Potem ubrali go w purpurę i uplotwszy koronę z cierni, włożyli mu na głowę. Przepraszam. I zaczęli go pozdrawiać. Witaj, królu Żydów. Oni myśleli, że się śmieją, a on naprawdę... A oni mówili prawdę. Oni tam mówili prawdę. Jezus cierpliwie nie odzywał się nic. Nic. Bili go trzciną po głowie i pluli na niego, a upadając na kolana oddawali mu pokłon.
Pośmiewisko, wyśmiewisko, poniżenie, potraktowanie jak nie wiadomo kto. I kto to zrobił? Żydzi. Ci sami, którzy wierzyli w Boga. Ci sami, tylko nie poznali Boga, jak przyszedł na ziemię. W ciele. A gdy go wyszydzili, zdjęli z niego purpurę, ubrali go w jego własne szaty i wyprowadzili na ukrzyżowanie. I przymusili przechodzącego obok niejakiego Szymona z Cyreny, który przyszedł z pola ojca Aleksandra i Rufusa, aby niósł jego krzyż. I przyprowadzili go na miejsce zwane Golgotą, co się tłumaczy miejsce czaszki. Dawali mu do picia wino z mirrą, ale go nie przyjął. Dawali mu, żeby znieczulić. Jezus nie mógł znieczulić tego wszystkiego. Nie mógł. Zresztą jemu mirra by na to nie pomogła. A gdy go ukrzyżowali, rozdzielili jego szaty, rzucając o nie losy, by rozstrzygnąć, kto ma wziąć. O szatę rzucali losy, kochani, więc szata nie była jakaś byle czym. Bo zwykłą szmatę to by wyrzucili w śmieci, a oni rzucali losy o tą szatę, więc ta szata była wartościowa. Jakby ktoś mówił, że Jezus chodził w byle czym i był biedny. Był też napis z podaniem jego winy: Król Żydów. I ukrzyżowali z nim dwóch bandytów, jednego po prawej, a drugiego po lewej stronie. Tak wypełniło się pismo, które mówi: zaliczono go w poczet złoczyńców. Dlatego, że był ukrzyżowany pomiędzy dwoma złoczyńcami. A ci, którzy przechodzili obok, to też nie był przypadek. A ci, którzy przechodzili obok, bluźnili mu, kiwając głowami, mówiąc: ej ty, który burzysz świątynię i 3 dni ją odbudowywujesz, ratuj samego siebie i zejdź z krzyża. <laughs> Oni go wyszydzali: ty, cwaniaku, co żeś gadał, że świątynię wybudujesz. <laughs> Złaź z krzyża, jak żeś taki cwany. Cuda umiesz czynić? Schodź, <laughs> pokaż. Wyśmiewali go, wyszydzali. I przez to, że nie zszedł, oni uznali, że mają rację. Oj, jak oni się mylili. <laughs> My często naprawdę, wielu ludzi czasami oskarża o kogoś, o coś, czasami obwinia, czasami pokaże coś i powie: patrz, widziałeś, widziałeś, patrz, <laughs> zobacz. I wow, i cieszy się, bo on mówi, że ma rację. Oj, żeby się nie zdziwił nieraz. <laughs> Oj, żeby się nieraz nie zdziwił. Podobnie naczelni kapłani wraz z uczonymi w piśmie, naśmiewając się, mówili między sobą: innych ratował, a samego siebie uratować nie może.
Zobaczcie, widzieli znaki i cuda, wiedzieli, że może wszystko, a mówili, ratował innych, a siebie uratować nie może. To jest dopiero szyderstwo. Widzieć znaki i cuda, jakie czynił, i jeszcze szydzić z niego, że siebie uratować nie może. My, ludzie, znaczy nie my ludzie, ja jestem nowym stworzeniem. <laughs> Więc ludzie cieleśni zawsze będzie tak, że jednego dnia będzie wierzył, drugiego będzie nie wierzył, jednego będzie wierzył, drugiego dnia będzie wierzył, jednego będzie go kochał, drugiego będzie go kamieniołował. To są ludzie cieleśni. Ci, co Jakub o nich pisze, chwiejni. Podobnie naczelni kapłani wraz z uczonymi w piśmie, naśmiewając się, mówili między sobą, innych ratował, a samego siebie uratować nie może. Niech Chrystus, Król Izraela, zejdzie teraz z krzyża, żebyśmy ujrzeli i uwierzyli. Urągali mu także ci, którzy byli z nim ukrzyżowani. Zobaczcie, jak diabeł dalej go kusi. Niech Chrystus, Król Izraela, patrzcie, jaki czysty diabeł. Niech Chrystus, Król Izraela, prawda, tak jak diabeł kusi, prawdą, prawdą. Zejdzie teraz z krzyża, żebyśmy ujrzeli i uwierzyli. Niech Chrystus, Król Izraela, oni mówią prawdę, niech zejdzie. Oni go kuszą, żeby on zszedł, żeby oni uwierzyli. A Jezus mówi, uważajcie, na pewno. Na pewno zejdę wam z krzyża, żebyście wy uwierzyli. Na pewno, no. Na pewno. Ja nie muszę wam nic udowadniać. <laughs> Ja wiem, po co przyszedłem. Ja wiem, że kto ma uwierzyć, to i tak uwierzy. Ja to wiem. Nie muszę nikomu nic udowadniać, Pan Jezus tutaj sobie myśli. Nie muszę. Chcielibyście, żebym przyszedł, co? Żeby nie wypełniło się dzieło. Żebym nie umarł, żebym nie został królem, żebym nie dotrzymał wszelkiej mocy i chwały ponad wszystkie imiona, imienia, żebym nie otrzymał ponad wszystkie imiona. Ta, na pewno. Możesz mnie kusić, diable, ja tu sobie zostanę na tym krzyżu. A on, diabeł go kusił. No pokaż! Pokaż, że umiesz zejść. Chrystus, król Izraela. Prawda? A gdy przyszła szósta godzina, ciemność ogarnęła całą ziemię aż do godziny 9. Czyli na 3 godziny nastała ciemność. Na jedną straż. O godzinie 9 Jezus zawołał donośnym głosem: Eloi, Eloi, lama sabachtani. Co się tłumaczy: Boże mój, Boże mój, czemu mnie opuściłeś? I to nie jest z innego języka na inny, tylko to jest, chociaż tutaj nie wiem, tego nigdy nie badałem, bo ja uważam, że to są na pewno języki.
Ale nie będziemy teraz w to wnikać. A niektórzy ze stojących tam ludzi, usłyszawszy to, mówili: woła Eliasza. Więc, kochani, oni nie wiedzieli, bo to jest, on cytuje psalm i my o tym wiemy, ale oni te psalmy znali. Więc gdyby to mówił w jakimś języku ich, to oni by to rozumieli. To oni by to rozumieli. Ale oni nie rozumieli, oni mówili, może Eliasza woła. On się modlił językami, a oni myśleli, że on Eliasza woła, bo podobne słowa wypowiadał. A on cytował tak naprawdę psalm, ale w językach. Wtedy ktoś podbiegł, napełnił gąbkę ocet i włożywszy na trzcinę, dał mu pić, mówiąc: przestańcie, zobaczymy, czy przyjdzie Eliasz, aby go zdjąć. Oni myśleli, że on woła Eliasza. A Jezus zawołał donośnym głosem i oddał ducha. Co zrobił? Oddał ducha. Każdy z nas musi oddać ducha Bogu, bo tak jak mówi kaznodzieja Salomonowy, a duch wróci do Pana, który go dał. Więc dlatego on oddał ducha. Co znaczy oddał? Kochani, co znaczy oddał? To znaczy, że wcześniej go dostał. I teraz go oddał. I rozerwała się na pół zasłona świątyni od góry aż do dołu. A setnik, który stał naprzeciw, widząc, że tak wołając oddał ducha, powiedział: ten człowiek prawdziwie był Synem Bożym. Były tam też kobiety, które przypatrywały się z daleka, a wśród nich Maria Magdalena, Maria matka Jakuba Mniejszego, Józefa oraz Salome. One to, gdy jeszcze był w Galilei, chodziły za nim i usługiwały mu. Było też wiele innych, które wraz z nim przyszły do Jerozolimy. Za Jezusem chodziło mnóstwo kobiet, za Jezusem chodziło mnóstwo ludzi, ale przede wszystkim chodzili za nim apostołowie i mnóstwo kobiet, które mu usługiwały swoimi dobrami, w Ewangelii jest napisane. Dzisiaj jak na przykład ktoś mówi, że trzeba męża Bożego wspomagać, to ludzie mówią, niech do roboty idzie. <laughs> Mentalność <laughs> chrześcijan. <laughs> Uwielbiam to. Naprawdę. Naprawdę uwielbiam to. Bóg posyła męża Bożego na ziemię jako dar dla Kościoła, bo tak jest napisane. A Kościół do roboty niech idzie. <laughs> <laughs> Bo dzisiaj mam dobry humor, kochani. <laughs> Naprawdę. Dzisiaj mam dobry humor. <laughs> Niestety tacy jesteśmy. Tacy jesteśmy, chrześcijanie. <clears throat> One to, gdy jeszcze był w Galilei, chodziły za nim i usługiwały mu. Było też wiele innych, które wraz z nim przyszły do Jerozolimy. A ponieważ był dzień przygotowania, który jest przed szabatem i nastał już wieczór, przyszedł Józef z Arymatei, ważny członek rady, który sam też oczekiwał Królestwa Bożego. Śmiało wszedł do Piłata i poprosił o ciało Jezusa. To był też uczeń Jezusa. W innej Ewangelii jest napisane, że też był uczniem Jezusa. A Piłat zdziwił się, że już nie żyje i zawoławszy setnika zapytał go, czy dawno umarł. I upewniwszy się przez setnika, wydał ciało Józefowi. Ten kupił płótno, zdjął go, owinął płótnem i złożył w grobowcu, który był wykuty w skale, a przed wejście do grobowca zatoczył kamień. A Maria Magdalena i Maria Matka Józefa patrzyły, gdzie go złożono. Tutaj, kochani, samego ukrzyżowania nie będę za mocno tłumaczył, ponieważ tak naprawdę ukrzyżowanie najlepiej każdy, kiedy przeżyje sam z Duchem Świętym. Żeby zrozumieć, co tam tak naprawdę Jezus, co z Niego zrobili, jak On to zniósł, co poświęcił, dlaczego poświęcił, jak wycierpiał, co to przyniosło i tak dalej, i tak dalej, kochani. To zostawię dla Was na rozważanie. Dlatego dzisiaj wiele rzeczy nie tłumaczyłem, z tego względu, że naprawdę ukrzyżowanie najlepiej by było, żebyście rozmyślali sami z Duchem Świętym. Więc dziękuję za dzisiaj, kochani. Udostępnij to, zalajkuj, zasubskrybuj. Jeżeli chcesz złożyć Bogu ofiarę z dobroci serca, z miłości, jako miłą woń dla Niego na ołtarz, w komentarzach bądź też w informacjach masz, jak to zrobić. Oczywiście zawsze z modlitwą, zawsze z dziękczynieniem. Duchu Święty, ja Tobie dziękuję dzisiaj za to, że jesteś z nami codziennie w tym Rozważaniu, że dzielisz się z nami głębokimi rzeczami, że chcesz nam udzielać ze swojego, że chcesz, żebyśmy wzrastali w wierze, ale też chcesz, żebyśmy badali głębokości Boga. I w te głębokości pragniesz nas zabierać i za to Ci dziękuję, Duchu Święty. Dziękuję Ci, Panie, że dałeś mi łaskę stać się swoim sługą, że dałeś mi łaskę przyłączyć się do Twojego Królestwa i służyć Mu wiernie. Dziękuję Ci, że każda łaska, którą włożyłeś w moje życie, jest tak naprawdę pracą dla Ciebie i poprzez pracę dla Ciebie zdobywaniem umiejętności, zdobywaniem i umiejętności poznania Twojego Królestwa i poznania Twojej głębokości, poznania Twojego Ojca, poznania mojego Ojca. Panie Jezu, dziękuję Ci za to, co uczyniłeś na krzyżu. Ten krzyż, o którym dzisiaj mówiliśmy, na którym byłeś, na którym umarłeś za nasze wszystkie dusze, na którym zrodziłeś nas, a teraz przede wszystkim mówię o sobie, że zrodziłeś mnie na tym krzyżu i zrodziłeś nas, czyli wszystkie swoje dzieci, poprzez zmartwychwstanie, tak jak to Piotr, Twój sługa, apostoł, napisał. Dlatego wierzę dzięki Ci, Jezu, że jestem wytworem krzyża, że nie żyłem przed krzyżem, że urodziłem się przez zmartwychwstanie Twoje i od tamtej pory jestem całkowicie nowym stworzeniem, że mogłem wejść w to ciało, że mogłem oddać, że mogłem zabrać tamtego ducha, starego ducha tego świata, ukrzyżować go wraz ze sobą na krzyżu i dać mi pojąć i zrozumieć, kim tak naprawdę jestem. Duchu Święty, dziękuję Ci za każde objawienie, za każde przekonanie, za każdą prawdę, którą z nami się dzielisz i za każdy moment, w którym będziesz chciał do każdego jednego mówić, żeby podnieść go jeszcze na większe głębokości, żebyś mógł mu udzielać z ducha mądrości, żebyś mógł mu udzielać z ducha zrozumienia i ze wszystkich innych duchów, które posiadasz. Z Twojego siedmiorakiego ducha, który objawia się przez inne duchy. Duchu Święty, dziękuję Ci, że jesteś cudowny i wspaniały, że jesteś Bogiem, że jesteś wspaniałym Bogiem, że jesteś wspaniałym nauczycielem, że jesteś wspaniałym objawicielem, że jesteś najlepszym nauczycielem, jakiego można sobie wymarzyć. Dziękuję Ci, że uczysz nas tak wiele. W imieniu Jezusa. Amen. Do jutra, kochani. Pozdrawiam.